Na mnie przede wszystkim.
Nic nie widać.
Kręcisz? Kręcisz?
Par panoramuję cię, panoramuję.
Pan... Pana... Teraz panoramuj tamto, jak ich gonią.
Nie, nie, Jezus Maria, nie. Jak jest red, to znaczy, że nagrywa.
Tak, tak. Piękna droga, piękna droga. A jakim oni tam... A oni takim delikatnym samochodem jechał w tym. Mal, mal, mal.
Żebyś kogoś nie przejechał.
Rezerwat Głazowisko. Widać, Anita, wszystko. Witam turystów. Jak tam? Z Ameryki widzę, pani przyjechawszy. <laughs>
I don't understand.
No właśnie. No oczywiście. I ty, mały. Ale szum, no nie, Agatko. Co to jest w ogóle za miejscowa?
Gdzie ta gąbka?
Gąbka tu jest.
Gdzie? Gdzie ona jest?
No musisz poszukać. Piękne miejscowa. Możecie mi, kochani, powiedzieć, gdzie żeście tutaj wleźli? Co to jest za miejscowa? Jeden z fragmentów Czarnej Hańczy. Tak pięknie płynie. Dobra, wycofujemy się stąd, kochani. Idziemy dalej, tam są jeszcze też bardzo fajne miejsca. Bruno! Tak, tam są jeszcze piękne miejscówy. Idziemy, idziemy, Bruno. Nie w tą stronę. Idziemy!
Ale fajnie, no.
To mi to wrócimy, tato, dobrze? A do czego tam jest ta rura? O tamta.
Dzieci, to nie zabawa, porwie was nur. Idź, idź. Filip, mówisz, że tu byłeś już kiedyś? Byłeś, tu byłeś. Tylko nie pamiętasz. Ojciec z synem wędrują pod górę. Tu syn, a tu ojciec. A tu też syn. A ty gdzie leziesz? Na górę, na górę! Z nami. Co? Chodź, bo my jeszcze dalej tam idziemy. Tak jest, jest, jest. Muszę ci... Ale nie wiesz, widziałeś wodny skrzyp rosnący w monokulturze? Nie. Chodź, zobacz. Bruno! Złaź! Hejo. Fajnie. Bardzo piękne miejsce. Można tam oczywiście dla chętnych zejście na dół. Z Ameryki to jeszcze chyba takiego wielkiego kanionu nie widzieli. No i wleźli tam. Nie! Wyjazd stamtąd.
No, pszczołę.
Super.
Trzeba.
Chodź, widziałem, idziemy. Tu jest pięknie, to trzeba fotografować, bo nie...
Zobaczymy, gdzie to kiedyś było. Tak, mucha owinięta pajęczyną. No.
Świetne ujęcie. A Zocha jak zwykle. A Zocha jak zwykle.
O, już ten jest na dole jeden z cwaniaczków.
Jaćka! Zawiąż, zasznuruj sobie trampka, proszę.
Dobra. Idziemy w dół, puszczamy się w dół.
Film, coś tam nie rób taki.
No.
Wiem jedno, wiem jakby, jakby, jakby barany były w czymś takim, stado na przykład baranów, to chłopie, to musisz widlakiem wyciągać.
Mhm.
To jest
Tak?
To idź tam.
Dobrze, ja patrzę. Dobra, to ja nie mam bladego pojęcia.
Jedziemy.
Teraz będzie naprawdę długo.
Mi już tak, ciśnienie. Wspaniale. I dalej. Jak wam się tu podoba, chłopcy?
Tutaj na rolkach się puścić.
A ja widziałem ci kiedyś. W filmie były takie osoby, które miały jakiś kombinezon. I na tyle.